Dziś pod lupą kosmetologa szampony z Rossmanna do włosów dla maluchów. Po pełną analizę 15 szamponów zapraszam na mojego vloga. To łagodny szampon w piance do codziennego mycia zdrowej skóry dziecka. Delikatna baza bez agresywnego mycia. Ocena 8 na 10, bo myje dobrze, ale nie daje dodatkowego wsparcia pielęgnacyjnego skórze głowy. To szampon z nieco mocniejszą, ale dobrze zbilansowaną bazą myjącą. Przy stosowaniu raz w tygodniu, jak u większości dzieci, jest bezpieczny i daje dodatkowe wsparcie pielęgnacyjne skóry głowy, dlatego 9 na 10. Dwa pegi i zapach, więc jak na szósty miesiąc życia to duży minus, dlatego tylko 5 na 10, są znacznie delikatniejsze szampony. Ten szampon wypadł najsłabiej z całego zestawienia. Silny detergent na pierwszym miejscu kompletnie nie pasuje do deklaracji dla najmłodszych, a dodatki pielęgnacyjne nie zmieniają ogólnego odbioru składu. Baza myjąca jest tu naprawdę delikatna i odpowiednia od urodzenia, ale fenoksyetanol i zapach obniżyły moją ocenę. To dobra opcja, choć nie taka, po którą sięgnę w pierwszej kolejności. 8 na 10. Ma prosty, neutralny skład, delikatną bazę myjącą i sensowny dodatek owsa, ale nie daje dodatkowego wsparcia pielęgnacyjnego, dlatego nie wskoczył wyżej. Dobry i łagodny z bazą opartą na taurynianach, więc odpowiednią dla najmłodszych. Ocena nie jest wyższa tylko przez zapach i dodatki technologiczne, które nie są dzieciom potrzebne. Poprawny, delikatny szampon od urodzenia. Dobrze myje, nie jest agresywny, ale pielęgnacja jest raczej podstawowa, a zapach obniża końcową ocenę. Jeszcze raz serdecznie zapraszam na pełną analizę na blogu oraz zaobserwujcie profil, aby nie przegapić części drugiej.